Ciemne szyby i za szerokie felgi. Pisze mi, że tęskni, a nawet nie widziała mnie. Ja nie znam jej, ale w sumie piszę dla niej tekst. Ja nie znam jej, ale w sumie to kojarzy mnie. Ciemne szyby i za szerokie felgi. Pisze mi, że tęskni, a nawet nie widziała mnie. Ja nie znam jej, ale w sumie piszę dla niej tekst. Ja nie znam jej, ale w sumie to kojarzy mnie.
Tu gdzie żyję, karierą jest wyjechać za granicę. Chłopaki walą w nosek, później jadą ćwiczyć biceps. Wasze tabletki nie pomogą na psychikę. To mętlik w mojej głowie jest powodem, że to piszę. Być gdzieś na szczycie albo umrzeć sam bez presji. Pamiętaj, dni bez chęci nawet miewał Leo Messi. Wolę myśleć, że rodzimy się jak równi, że życie tworzy lepszych i też życie tworzy kurwy. Te pierwsze traki to był dla mnie święty graal. Jak złapałem za majka, już wiedziałem, będę grać. Jak złapałem za fajkę, to wiedziałem, że ten staw będzie nasz, będzie hasz, będę palił ponad stan. Jak nagrałem Lubię palić, byłem pewny, że to jebnie. Słuchali tego w szkole, pierdoliłem konsekwencje. Czerwone oczy, ja przychodziłem na lekcje i choć nie byłem głupi, ukończenie było szczęściem.
Ciemne szyby i za szerokie felgi. Pisze mi, że tęskni, a nawet nie widziała mnie. Ja nie znam jej, ale w sumie piszę dla niej tekst. Ja nie znam jej, ale w sumie to kojarzy mnie. Ciemne szyby i za szerokie felgi. Pisze mi, że tęskni, a nawet nie widziała mnie. Ja nie znam jej, ale w sumie piszę dla niej tekst. Ja nie znam jej, ale w sumie to kojarzy
Kojarzy mnie ta dziewczyna z internetu, ze wspólnego baletu, że mamy wspólnych kolegów. No i tyle, tyle mogę powiedzieć, bo miało mi dać to szczęście, a dało tylko lekcje. Zakładam kaptur i wchodzę do auta, to szybcy i wściekli, chociaż wszyscy są po blantach. Ej, wyjebać parę kafla, rozjebać dobry wóz, a jutro myśleć, co w planach. Wrzucam bieg, wrzucam tekst, wrzucam CD wam. Jeśli chcesz, no to bierz, więcej tego mam. Lubisz jazz, lubisz się uspokoić sam. Dobrze wiesz, dobrze też dziś trafiłeś, brat, ale razem z KUSZI mam dla ciebie dobry staw. Lubisz palić, no to zapraszamy cię, o tak. Lubisz palić, no to zapraszamy cię, o tak. Lubisz palić, no to zapraszamy cię, o tak. A ja siedzę, no i piszę, aby zająć kiedyś pierwsze miejsce na Olisie. Ej, no i tobie tego życzę, abyś spełnił to marzenie, o którym tak marzysz sobie skrycie. No i teraz będzie pięknie, zapal sobie bucha, no i odpal tą piosenkę. Ej, no i teraz będzie pięknie, zapal sobie bucha, no i odpal tą piosenkę. Yo.
Ciemne szyby i za szerokie felgi. Pisze mi, że tęskni, a nawet nie widziała mnie. Ja nie znam jej, ale w sumie piszę dla niej tekst. Ja nie znam jej, ale w sumie to kojarzy mnie. Ciemne szyby i za szerokie felgi. Pisze mi, że tęskni, a nawet nie widziała mnie. Ja nie znam jej, ale w sumie piszę dla niej tekst. Ja nie znam jej, ale w sumie to kojarzy mnie.
DEXTAH.